Przygotowania do meczu z Cracovią trwają w najlepsze. Zaczynamy szybką konfę. Przed niedzielnym meczem odbyła się jakaś tajna rozmowa pomiędzy szkoleniowcami. Trener Michniewicz zdradza jej szczegóły.
<laughs> Michał jest ostatnią osobą, którą znam, który by powiedział, jak zagrają, w jakim składzie. Znamy się bardzo długo, szanujemy się, nie ma przyjaźni między trenerami, raczej są dobre bądź złe relacje, bo takie sytuacje też się zdarzają. My mamy naprawdę bardzo przyjacielskie relacje z Michałem, znamy się bardzo długo, rywalizowaliśmy wiele razy na różne sposoby, znam wszystkie triki Michała, on moje też, także gramy jutro, pojutrze, przepraszam, w otwarte karty, nawet żartowaliśmy ostatnio, żebyśmy sobie kilka godzin przed meczem podali składy, bo po niczym nie jesteśmy w stanie się zaskoczyć. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało na boisku.
Michał Karbownik i Domagoj Antolić wrócili do treningów. Czy będą gotowi na mecz z Cracovią?
Antolić, Antola nie będzie brany pod uwagę, dopiero wrócił po chorobie, także będzie dochodził poprzez treningi indywidualne. Mam nadzieję, że szybko wróci do dobrej dyspozycji, bo też był to podstawowy zawodnik w meczu z Wartą i po tym meczu wypadł ze składu, także teraz Antola na pewno będzie chciał jak najszybciej wrócić do dyspozycji i do składu. Z Karbem jest troszeczkę inna sytuacja, jest to młody zawodnik, który bazuje na motoryce, jeśli on jest w idealnej formie, to ta motoryka jest bardzo widoczna. Na razie mu się przyglądamy, trenuje z nami od kilku dni. Decyzja jeszcze nie zapadła, czy pojedzie z nami do Krakowa, czy nie.
Jak Filip Mladenović reaguje na częste uwagi trenera w trakcie meczu?
No nie działa. <laughs> Żartuję, działa naprawdę. Ja już powiedziałem, kto to mnie zapytał po meczu u Szczecinu, ja myślę, że trener gada dużo, czy to przeszkadza, nie przeszkadza. Dla mnie naprawdę nie, bo trener gada i kiedy ma publiczności, tak? Kiedy są na stadionie, nego prosto wtedy nie słychać, tak, nie słuchać tak fajnie jak teraz, ale ja już jestem tyle czasu na boisku i tyle lat i słuchałem cały czas i dla mnie nie ma naprawdę, to tak i ma być. Trener gada, bo ja myślę, że ma potrzebę, żeby gadać, tak? Ja nie widzę.
Ale ja też gadam i ci pokazuję, idąc na konferencję, zawołałem Mladena szybciutko do siebie do pokoju i zestawiłem dwa obrazki, jak tracimy bramkę z Lechem po jego złym przyjęciu, gdzie piłka poszła do góry.
No tak. No.
Mówię, zobacz, mówię, tu w klubie grasz tak, że przyjmujesz piłkę na 2 metry do góry, a w reprezentacji idealnie przyjąłeś i pada bramka, także <laughs> popracujemy nad tym.
Tak, kierunek dobry, ale jakość, no.
To by było na tyle. Całą konferencję zobaczycie na legia.com, a my widzimy się już przed meczem z Widzewem Łódź.